Siemanko, z tej strony Luters i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i zaczynamy kolejną zmianę. Dzisiaj trzy godzinki generalnie. No i co, mam już pierwsze zlecenie z mojego ulubionego, bliskiego do mojego domu Maczka. Także fajnie. No i wieziemy je na Zaciszną, czyli też dość bliziutko. Fajne zlecenie na początek, takie rozgrzewkowe. No i ogólnie to dzisiaj pierwsza zmiana w krótkich spodenkach w tym roku. Także fajnie, jest dwadzieścia stopni. Bardzo przyjemnie. Także można jeździć. Także lecimy z pierwszym zleceniem. No i powiem wam, że tak jak na dole ubrałem się idealnie, bo te spodenki na maksa oddają. Tak, na górze chyba trochę przesadziłem z tą koszulką termiczną, bo jest chyba aż za ciepło na termo. Ale nie chciałem ryzykować, bo często bywało tak, że na zmianę ubrałem się za zimno, a potem jak nie macie zamówienia i siedzicie, to się wychładzacie, no i jest tragedia. Także wolałem nie ryzykować. Zobaczymy, czy to był dobry pomysł. A no i ogólnie wypada podziękować za donaty. Także... O, fuck. Chyba lepiej z tym poczekać. Także myślę, że teraz można już podziękować za tego donata. Na Tipply. Przypominam, jakby ktoś chciał pojawić się na odcinku, wysłać mi jakąś wiadomość lub ogólnie wesprzeć na GoPro jedenaście lub monitor, to macie Tipply, link w opisie. No a wracając, to chciałbym podziękować Kasi za dyszkę. Pozdro od Dyspo. Także dzięki za pozdro, też pozdrawiam. I myślałem, że częściej dostajemy gotówę. No nie dostajemy często. Ja mam w tym miesiącu całe piętnaście złotych z napiwków. Ale jakoś mnie to nie dziwi, patrząc na obecne ceny zamawiania żarcia. I ogólnie jak zamawiam, to zamawiam z K F C lub z baru Krokiecik. Tyle, że z baru Krokiecik mam zawsze odbiór osobisty, a z K F C no to zawsze rzucam piątaczka. Bo tak piątak w napiwkach jest w sumie najfajniejszy. Macie jednego piątaka, drugiego piątaka, trzeciego i macie dwie dychy za chwilę przy czwartym. Także no to oddaję. Tu jakbyście sobie chcieli kiedyś zrobić przegląd auta, to tutaj na prawo jest bardzo dobry pan przeglądownik. Peugeota zawsze sprawdza i przede wszystkim podbija, a to najważniejsze. Znaczy tam nie ma powodów, żeby nie podbić. Ale no.
Dzień dobry. Jest jedzenie? Widzicie. Proszę bardzo.
Dobra, moi drodzy, po prawie godzinie oczekiwania mam kolejne zamówienie. Z Maczka na Powstańców, także fajnie, bliziutko. No i dostawa też bardzo blisko, bo tutaj na osiedle Dominikańska. Także no naprawdę idealne zamówienie. No i póki co bardzo przyjemna zmiana.
Dzień dobry.
Będzie jedzenie i picie. Proszę bardzo, smacznego, do widzenia.
Drugie zamówienie dowiezione, także wracamy na bazę do Maczka, bo nic się nie dzieje, żadnego nowego nie mam. Ajajaj, no i słuchajcie, moi drodzy, nastąpiło to, czego się właśnie obawiałem. Co prawda dostałem rabarbar, czyli restauracja jest niedaleko, natomiast sama dostawa jest aż za K F C w Biłanie, także kurde, no całe miasto będzie trzeba przejechać, trzy i pół kilometra dokładnie, ale mniej więcej to jest druga strona miasta, także niestety unlucky sytuacja. Ajajaj, no. A wracając, to mam złe skojarzenia właśnie z tym przejściem i ogólnie z taką dostawą, bo dokładnie na takiej samej dostałem mandat. Ale tym razem się nie dam. Dobra, zdążyłem elegancko na zielonym. Rabarbar odebrany elegancko. No i słuchajcie, dopiero teraz zobaczyłem, jak duże jest to zamówienie. Jest naprawdę wielkie, więc trochę niedobrze, biorąc pod uwagę, że muszę na drugą stronę miasta z nim jechać. Mamy tutaj chyba jakieś cztery drugie dania i na koniec jeszcze zupkę. Także no będzie to wyzwanie trochę wjechać z tym. Ale nie takie się już robiło podczas pracy tutaj. Także spoko. Także cztery i cztery kilometra przed nami, bo wybrałem tą dłuższą drogę, ale za to nie muszę jechać ulicą ani nic, tylko cały czas drogą rowerową, także idealnie. Także co, piętnaście minut i będę na miejscu. Słyszycie ten piękny dźwięk po lewej? Rozpoczął się sezon żużlowy. W końcu. Ja miałem przez całą zimę sezon żużlowy, jak jeździłem bez hamulców na Btwinie. A teraz jest już taki prawdziwy. Powiem wam, widzowie, że mam naprawdę bardzo duże obawy co do tego zamówienia, bo tam już nie było nawet gdzie spakować tej zupy, tak żeby to się wszystko zmieściło. Także wszystko jest zależne od tego, czy wytrzyma to ta folia i taśma klejąca na niej. Jak wytrzyma, to zupa będzie w całości. I tego się trzymajmy. Nawet nie wiecie, jak przewalone jest sprzątanie takiej zupy z tego plecaka. Raz mi się zdarzyło w życiu wylać. To powiem wam, że tragedia. Plecak to potem miał zapach tej zupy chyba z następny miesiąc, nie? O, fajnie. Very good. Droga rowerowa Classic. I po drodze rowerowej Classic. O fuck, jeszcze górka. Zapomniałem, że tutaj jest górka do pokonania jeszcze. Kurde, przewalone jest to zamówienie. Naprawdę. I zawartość, i teraz dostawa. Ale dobra, dam radę. W końcu mam nowy napęd w Btwinie, także górki są niestraszne. Przypominam, że jeśli ktoś by chciał sobie serwisować rower, to macie dziesięć procent zniżki na hasło Luters w serwisie Pan Rower w Tyczynie. Także zapraszam, polecam.
I to będzie całość. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, do widzenia.
Rzadki widok, nawet bardzo rzadki widok. Peugeot na lawecie. Ale tak też się zdarza. Ale to S U V, to tak w pół, w połowy Peugeot. Peugeot się w sportowych autach specjalizuje, a nie w S U V-ach. Dostałem kolejne zlecenie, tym razem Pizza Hut Millennium Hall, a stamtąd na Niepodległości, także bliziutko, mniej niż kilometr. Fajna traska, szkoda, że z Millennium. No cóż, odebrana pizza, ale z niepozytywnych informacji to mam pięć minut do końca zmiany. Także wspaniale, biorąc pod uwagę to, że się śpieszę do drugiej roboty. No ale dobra, lecimy z tematem.
Dobry. Proszę bardzo, do widzenia.
No i punktualnie o czternastej trzydzieści ostatnie dowiezione. Także można by rzec, że mam zapłacone do ostatniej sekundy zmiany. No, także podsumowując, zrobiłem dzisiaj cztery zamówienia. Według aplikacji dwanaście kilometrów. Według moich obliczeń obecnie mam dziewiętnaście. Z powrotem do domu będzie dwadzieścia trzy lub dwadzieścia dwa, coś takiego. Także trochę się przejadę. No i co, tak to wygląda. Także dzięki wam za oglądanie tego filmiku. Jeśli chcielibyście mi rzucić napiwek za tą zmianę lub ogólnie coś na GoPro albo na monitor, to zapraszam na Tipply. No i zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli się wam spodobało. Siema!